Jeśli lubisz domowe ciasta, zerknij na ciasto korzenne z imbirowym lukrem. Rozgrzewam piekarnik do 180 stopni Celsjusza. Jeśli piekę w airfryerze, bo tak też można piec, to rozgrzewanie rzecz jasna pomijam. Formę natłuszczam, jeśli jest metalowa, to wykładam papierem do pieczenia, silikonową wystarczy spryskać olejem. Do blendera wkładam pomidory krojone z puszki lub z domowych przetworów, dojrzałego banana, olej i cukier i miksuję to na taką gładką, puszystą emulsję. W osobnej misce łączę składniki suche, to jest mąkę. Ja najczęściej biorę mieszankę pół na pół orkiszową i mąkę owsianą, czyli zblendowane płatki owsiane. Dodaję też sodę oczyszczoną, proszek do pieczenia, przyprawę korzenną, imbir i sól. Starannie mieszam i dolewam tu składniki mokre. Łączę krótko szpatułką, tylko do połączenia, bez zbytniego napowietrzania i zbyt długiego mieszania. Przekładam do formy. Wyrównuję i piekę w piekarniku 180 stopni Celsjusza 35 do 40 minut, tak naprawdę do suchego patyczka. W airfryerze 160 stopni Celsjusza przez mniej więcej 35 minut i też rzecz jasna sprawdzam patyczkiem na końcu. Upieczone wyjmuję, odstawiam na kilka minut, po czym delikatnie wyjmuję z formy. Z papierem chwytam za brzegi i przekładam, a przy silikonie obracam z pomocą talerza i przekładam na kratkę, raszkę, żeby ciasto odparowało. No i kiedy ostygnie, szykuję lukier imbirowy, który genialnie tutaj pasuje. Do miseczki wsypuję cukier puder i mielony imbir. Stopniowo dodaję po małej ilości wody albo mleka i mieszam na gęsto płynny lukier. Coś takiego. Polewam z wierzchu. Opcjonalnie posypuję skórką pomarańczy albo siekanymi orzechami. U mnie tak. No i kiedy lukier zastygnie, można kroić i podawać. Banalnie proste i niebanalnie pyszne ciasto gotowe. Serio znika zadziwiająco szybko, przynajmniej u nas, więc z przekonaniem polecam.